Cześć jeszcze moi drodzy, dzisiaj tak y, króciutko, szybciutko, bo za bardzo nie mamy na to czasu. Y, słuchajcie, y, dzisiaj robimy centralne ogrzewanie w systemie rur czarnych, czyli zwykłe, gwintowane. Y, jak widzicie, my mamy do tego mm, maszynę, gwintownicę stołową. Nazwa tylko jest stołowa, ogólnie rzecz biorąc bierzemy ją zawsze na samochód i tak dalej, jeździ z nami, nie ma z tym najmniejszego problemu. Y, model Virax szesnaście piętnaście, dodatkowo oryginalny pad załączający, czyli naciskamy sobie tutaj i maszyna nam się kręci. I teraz Wam pokażę, jak y, robimy y, nasz gwint. Mamy rurę pięć czwartych cala, czyli mamy jeden i jedna czwarta, inaczej bierzemy sobie, odmierzamy długość. W tym wypadku mamy czterdzieści dziewięć centymetrów. Ok. Możemy ją sobie czymś oznaczyć, żebyśmy tylko i wyłącznie widzieli, w którym miejscu ma nastąpić cięcie. Jak już sobie oznaczymy, nie potrzebujemy tutaj żadnych kątówek, boszek, niczego innego, ze względu na to, że... Oj, czekajcie, no dobra, mamy. Nie potrzebujemy kątówek, boszek, ze względu na to, że tutaj mamy nóż w urządzeniu. Tak on się prezentuje. Dobra, zakładamy do maszyny, naciskamy nasz, tak jak wcześniej Wam mówiłem, pad, pedał. Nie chciałem tego określenia używać. Startujemy maszynę. Nóż, który tutaj mamy, będzie chodził sobie na tych rolkach. Tu z drugiej strony jest właśnie ucinak. Mamy odległość odmierzoną, delikatnie na początku dociskamy i startujemy maszynę. Jak mamy rurę uciętą na odpowiednią długość, zakładamy fazator, który jest również w maszynie. Odpalamy maszynę, fazujemy rurę wewnątrz. A już fazję, jeżeli mamy zrobioną, zamykamy noże i startujemy maszynę, żeby zrobiło nam ładny gwint. No i moi drodzy, tak jak widzicie, w taki sposób się prezentuje gotowy, zrobiony już gwint. Wystarczy go podwinąć i mamy połączenie gotowe.